Witajcie! Dzisiaj zapraszamy Was na...
Quiz małżeński, quiz walentynkowy.
Cierpliwość?
Oczywiście, że tak. Mnie.
Nie, nieprawda.
Ale w zależności do kogo, czy do ludzi, czy do siebie wzajemnie.
Do ludzi.
Do ludzi, czyli ja.
Nie, czyli ja.
No to jesteśmy rozbieżni. Może dajmy sobie 1 do 1. O. Tak, damy sobie 1 do 1, bo w zależności od sytuacji, ja w wielu przypadkach słyszę od ludzi, że Maja jest bardzo w porządku, bardzo, że wprowadza dużo ciepła. Maja, jeżeli kogoś polubi, to już jest w jakiś sposób, jeżeli się zazębi jej znajomość, to oddaje bardzo dużo ciepła ze swojej strony dla ludzi.
To tutaj jesteś zgodny, mężu, tak?
Oczywiście. Absolutnie jestem zgodny. Uważam, że Maja Krzysiowi daje bardzo dużo ciepła, bardzo dużo serca, jest świetną matką, jest świetną żoną, jest świetną przyjaciółką, jest świetnym towarzyszem życia. Nigdy się na niej nie zawiodłem. I to jest piękne mieć taką żonę jak Maja.
<laughs>
Tak. Ale to nie wynika, nie jest to wynikiem,
Wiem, że ty, mama.
Ja?
Tak.
nie jest to wynikiem, ale nie jest to wynikiem.
No co ty, tata?
No dzisiaj prawie się spóźniliśmy przecież.
Gdzie?
Nie pamiętam co.
Tatuś był dzisiaj szybszy. Dzisiejszy tatuś szybciej wyszykował i przygotował do programu i czekał na mamę. Tak. To jest, jesteśmy absolutnie zgodni.
Ale chociaż ja takie generalne porządki robię.
Maja robi porządki bardzo długo, a ja robię porządki szybko i widać te porządki, że są zrobione, a Maja potrafi sprzątać cały dzień. Ja sprzątam godzinę i widać, że jest posprzątane.
Do 3:00, 4:00 w nocy.
Tak, dokładnie. No razem. Tutaj bym powiedział, że jak się zdarza, to razem. Sobie lubimy pospać.
No myślę, że chyba tutaj ja. Zgodni, tak jest. Och, uwielbiam.
Ale spożywcze.
Spożywcze, tak. Tak, a Maja z kolei bardziej ubraniowe, o.
Ale zawsze też dla męża. Jak coś dla siebie kupuję, to zamawiam zawsze dla męża.
Dla mnie też. I tak, bardzo ładne rzeczy. Tak, lubię, kiedy mi coś kupi. Ostatnio mi kupiła bardzo ładne buty. O, chociaż muszę jej zapłacić złotówkę. Bo jak się kupuje buty, to ktoś odchodzi. Taki jest przesąd. W związku z tym dostanie i zegarka nie można kupić, i butów. Oj, zdecydowanie Krzysztof Rutkowski jest mistrzem tutaj, jeżeli chodzi o kuchnię. Też lubię to robić i odpręża mnie gotowanie.
No ja teraz wszystko prawie na surowo jem.
Tak, Maja
No ale też Krzysztofowi te rzeczy smakują. Ja najlepiej soki wyciskam i tłoczę olej.
Tak, tak, dokładnie. Czyli te jedzenie, które Maja przygotowuje, jest zdrowym jedzeniem.
<laughs>
Natomiast ja też przygotowuję zdrowe jedzenie, nie tłuste jedzenie, zdrowe jedzenie, ale takie bardziej domowe, tak bym to powiedział.
Uzupełniamy się, prawda, kochanie?
Uzupełniamy się, tak, tak. Tutaj to można powiedzieć, że jesteśmy pół na pół, chociaż mamy również tutaj dietę buraka, za co oczywiście dziękujemy producentowi, który naprawdę robi świetne potrawy i też często korzystamy właśnie z diety buraka. No, myślę, że chyba tutaj Krzysztof jest bardziej szalony w życiu.
Krzysztof chociaż zależy.
Chociaż tak, po pół po pół, Mai szaleństwo jest bardziej pod kontrolą, moje czasami wymyka się <laughs> spod kontroli.
Pół po pół.
Tak. Gdzie sam czasami nie wiem, że jestem szalony. I potrafię taki być, dokładnie tak. No, minister finansów jest jeden, to jest właśnie Krzysztof, tak.
Chociaż ja też.
Chociaż Maja też. Maja jest bardziej tutaj, można powiedzieć, oszczędna, tak bym to nazwał. Nie powiedziałbym chytra, bo chytra nie jest, ale jest bardziej oszczędna, bardziej stara się racjonalnie zarządzać pieniędzmi. No, to Maja, Maja. I ciągle mówi, a ja sobie lubię pogadać. Ja mówię, ale ty już gadasz to 10. raz. A ona to jeszcze raz gada i gada i... Ale ja sobie lubię pogadać. Co ja mam zrobić, że sobie lubię pogadać? I to jest takie marudzenie czasami.
Lubię sobie pomarudzić.
Powtarza ten temat, ten temat powala już mnie. 10 razy gada od rana to samo i powtarza i znów do tego wraca.
No tak, to tutaj ja. Dłużej się szykuję do wyjścia, dokładnie. Ale teraz szczególnie dłużej ze względu na kontuzję ręki. Teraz muszę sobie czas przemnożyć przez 2. Dokładnie. Ja. Tak. Ja nie lubię się w ogóle kłócić, nie lubię sytuacji, kiedy wisi coś w powietrzu, jest niezałatwione, niezamknięte. Ja myślę, że tutaj Maja jest zgodna. Ja pierwszy zaczynam nawiązywać kontakt, chociaż czasami jak się trochę obrażę, no to czasami bywa tak, że tak, 1-1, tak.
To też właśnie 1-1 bym powiedział.
Nawet myślę, że ostatnio bardziej Maja była aktywna, jeżeli była jakaś tam sprzeczka, czy jakaś tam awanturka, czyli było avanti. Po tym avanti Maja przyszła i powiedziała: okej, kochanie, przepraszam ciebie, wiesz, że cię...
Ja przepraszam, ja nie mam za co przepraszać.
Ale tak powiedziałaś, za zachowanie. Kochanie, przepraszam ciebie, wiesz, że ciebie kocham najbardziej na świecie, także nie gniewaj się na mnie. O, takie były ostatnie słowa. No tak, w zasadzie Maja się stresuje bardziej, ale ja też czasami się stresuję, przy czym ja tego w żaden sposób nie okazuję. Staram się załatwiać to sam ze sobą.
Ale też Krzysztof mnie nauczył, żeby właśnie tak no się nie stresować i podchodzić do życia lekko i kiedyś może bardziej tak wszystkim właśnie się przejmowałam.
Dokładnie. To kiedyś się bardziej przejmowała Maja tym wszystkim. Teraz bardziej jest taka, bardziej tolerancyjna dla świata zewnętrznego. O, tak bym to powiedział. No powiem, że tak, kiedyś ja, teraz Maja, <laughs> a co pokazaliśmy na ślubie, to chyba Maja wypadła lepiej niż ja. Ja byłem bardziej zestresowany jednak.
Chociaż ja w piątek kroki zmieniałam, bo Krzysztof powiedział, że nie da rady zatańczyć tego układu i jakieś takie właśnie pozmieniałam.
Dokładnie tak. No ale daliśmy radę.
No dokładnie.
No nie, muszę powiedzieć, że Maja zaśpiewała naprawdę ten swój kawałek ostatnio bardzo dobrze i myślę, że dajemy sobie radę tutaj, możemy nawet w duecie zaśpiewać, we dwoje. Tak, dokładnie tak. Razem wybieraliśmy imię dla dziecka, ale jakoś tak chyba bardziej Maja,
Chociaż to moja bardziej inicjatywa. Jechaliśmy z Niemiec, pamiętasz? Już byłam w ciąży i tak mówiliśmy, nie, ja czuję, że to jest mały Krzyś w brzuchu.
Tak. Tak, dokładnie.
Tak gdzieś w piątym, szóstym miesiącu.
Tak, także tutaj sugestia była ze strony Mai. Tak, tu się poznaliśmy. Maja przyjechała tutaj na spotkanie ze mną.
Historia?
Tak, także miała problem, że tak powiem, osobisty i przyjechała tutaj i tu się poznaliśmy.
Kotlet schabowy, młode ziemniaki i młoda kapusta. Młode ziemniaczki z koperkiem i młoda kapusta. To jest takie moje sztandarowe ulubione danie.
Ale ziemniaczki i kurczaczek na masełku też, co?
A ty? A też, tak, tak, tak.
Też i pomidor, no ale to...
No świetnie, tak.
<laughs>
Dobre. 3 razy.
Z jakiej na jaką?
Warkoczyki były.
Były warkoczyki, był kolor biszkoptowy, różowy, przepraszam, włosów. Barto, która zrobiła w ogóle fryzura furorę.
I czerwony.
I czerwony, tak. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
A, to ty nie wiesz.
Dobrze napisałem?
Co tam? Co tam pokazałeś?
Robert De Niro.
Niebieski i różowy.
Poczekaj. Czarny, różowy, czarny.
Nie.
No, trafiłem. Dobrze, czarny. Ja wiem, czy nadużywam słowa? Nie nadużywam żadnych słów.
Używasz.
Nie nadużywam żadnych słów. Nie nadużywam.
Okej.
A nie mówisz mi tego po 50 razy <laughs> dziennie?
Mówię, tak, ale nie nadużywam. Ale nie nadużywam. Ale nie nadużywam.
Nie kłam, mówisz cały czas, a jak?
Co mówi?
<laughs> A jak?
A jak? <laughs> O, dobre pytanie. A teraz zaskoczę moją żonę.
No, poczekaj, no to poczekaj, jak zaskoczę.
No. Teraz, to jest teraz idolem, idolem, no bo idol mój...
Idolem. Ale idolem to kogo? Jakiś aktor? Idol? A, wiem!
Tak, tak. Mam takich w zasadzie dwóch idoli. To był Jerzy, mój ojciec, i kapitan Żbik, bohater komiksów.
No to też miałam ten bohater, ale...
Ale no, tak.
<laughs>
Jerzy Rutkowski, dokładnie tak. Brawo.
Myślę, że pop. O, świetnie! No, i tu się nie umawialiśmy.
A, w ogóle się nie umawialiśmy.
No, to jest dobre, tak jest.
Trochę ćwiczyliśmy.
No. Dla relaksu, to ja lubię. Dzisiaj o tym mówiłem. Sprzątać i gotować.
A nie oglądać telewizję?
Oglądać, tak.
No właśnie.
Sprzątać, tak. Sprzątać, gotować i oglądać TV. Dokładnie tak.
Chodzić do kina z żonką.
Tak, chodzić do kina. Tak, tak, tak. Ulubiony film Mai.
No pomyśl, mężu, pomyśl.
Titanic. No i bardzo dobrze.
No dobra, to Łukasz co najmniej.
Skoki narciarskie, dokładnie. Lubię oglądać. Leć, Adam, leć! Leć, Adam, leć! Ja napiszę.
Nie, ja mogę powiedzieć telefon.
Czego nie ma?
Czekaj.
Czego nie ma? Ma wszystko. Słuchajcie, ma wszystko.
Na pewno błyszczyk zawsze.
Ma wszystko, nie. To jest torebka Mai, to jest jeden wielki bajzel. Tak bym to powiedział.
Bajzel? No przestań, przecież ja porządkuję, no ale wszystko mamy dwie duże torby, no.
Dokładnie tak. Tak, tak, ja, jasne, wszystko, tak.
No jak ty tak możesz powiedzieć, że bajzel?
No. To, czego nie ma Maja w torebce. O, to bym bardziej to takie pytanie zadał.
No wiesz co?
Ma wszystko.
Ja ci dam bajzel po prostu.
3, 2, 1, bomba i pozamiatane. A, no, także to jest ulubione, ale czasy się zmieniają i niestety weryfikujemy nasze działania, ponieważ dzisiaj złodziej i bandyta ma większe prawa niż my i każdy, kto stara się pomóc organom ścigania w ujęciu, wskazaniu oszustów, złodziei, bandytów, którzy robią bardzo dużo złego dla ludzi. My jednak często bardzo doprowadzaliśmy do zatrzymywania takich osób, ale w tej chwili muszę powiedzieć, że łódzka prokuratura oduczyła mnie chęci robienia tego i tak sobie w tym momencie spokojnie pracujemy. Mamy praktycznie całe spektrum działania, ale sprawy gospodarcze, sprawy, które dotyczą różnego rodzaju wyłudzeń, ale jesteśmy naprawdę w tej chwili mega, mega bardzo ostrożni w tym, co robimy.
No to co, ja myślę, że w tym momencie podziękuję mojej żonie za ten piękny wspólny wywiad.
Pozadawać, bo to jest za długo.
Poczekajcie.
O, to jeszcze jakieś niespodzianki.
Chciałem Ci bardzo podziękować za ten piękny czas, chciałem Ci podziękować za ten piękny czas, który razem ze sobą spędziliśmy. Myślę, że quiz, który pokazaliśmy i znajomość siebie wzajemnie dla Was był interesującym, nowym doświadczeniem, które mogliście obejrzeć i zobaczyć, jak to, co wiemy o sobie, przełożyliśmy publicznie, to co oczywiście możemy powiedzieć, tak? A teraz, kochanie, mam niespodziankę dla Ciebie. W związku z tym, że restauracje są w tym trudnym dla wszystkich czasie pandemii zamknięte, restauracja przyjedzie, proszę Państwa, do nas. Będziecie mogli zobaczyć, jak Hona Sushi przygotowało kolację u nas w domu.
To super, wow.